Siema. Dzisiaj pokażę Wam moje pokrowce. To już pokazuję. Są bardzo wytrzymałe, mają dobrą jakość, są bardzo tanie. Jeden jest no, z prawdziwej skóry, prawdziwej, a ten drugi jest takiej, no jakby takiej podrobionej skóry. Ale może ten podrobiony jest ładniejszy, ale no właśnie, już może nie wiem, czy zauważyliście, ale już mamy tu takie odcięcia jakby. No bo już ma kilka lat. On też ma kilka, ale jest już nowszy. On jest może taki elastyczniejszy, bo jest taki sznureczek, który wkładamy telefon. To ja może zademonstruję od razu. Wkładamy telefon. Tak. Jeżeli tak, chcemy szybko, wygodnie, bierzemy tak, wyciągamy telefon i raz, dwa, trzy. Możemy wszystko wykonać. Takie pokrowce bardzo się prezentują. No są bardzo wytrzymałe i elastyczne. To co mogę więcej powiedzieć. No dobra. Fajne, super, wytrzymałe. Dzięki. Siema.